Zaczynamy od niewielkiej darmówki. Razem z kumpelą lub kumplem będziemy mogli pokonać jaskinię pełną przeszkód. Aby temu podołać, będzie potrzebna kooperacja. Na razie są tylko dwie umiejętności, a sugerując się czasem gry recenzentów, strzelam, że produkcja zajmie wam około godziny na przejście. Nad krainą pojawiła się mgła nicości, a z niej wyszły potwory, które zaczęły nękać ludzi. Cywilizacja się rozpadła, a w niespokojnych czasach budzi się bohater z amnezją. Brzmi standardowo, a do tego zostało oparte na R P G Makerze. Niemniej większości graczy się podoba. Chwali się między innymi oprawę, możliwość wyboru poziomu trudności i system walki. Macie dość fabuły, gdzie facet ratuje kobietę? Oto gra dla was, bo tutaj zamieniamy się rolami. Przed nami siedem różnych lokacji, śmiertelne zagrożenia i zagadki, które opowiedzą nam nieco o historii. Kolejny J R P G, tym razem bardziej psychodeliczny. W tej darmowej produkcji wcielamy się w gościa, który postanowił szukać pocieszenia w halucynogenach. Niestety siada za kółko i się rozwala o jakieś drzewo. Jednak narkotyk wciąż działa, a więc jest to spoko początek przygody. Przemierzacie ulice miasta, gdzie się wychowaliście, aby odnaleźć swojego ojca, a wszystko to w czasach, gdy zombie chodzą po okolicy. Tak, to uniwersum Apastron. Nie wiecie, co to takiego? Spokojnie, ja też nie wiedziałem, ale się dowiedziałem, jak przeglądałem notatki. Okazuje się, że gra z tego uniwersum była już w programie. Teraz jednak jest to retro F P S, w którym mamy pajęczynę z zapalniczki albo jakąś linkę z hakiem. Są takie gry, że jak je zobaczysz, to już wiesz, jakiego typu horror masz przed sobą. Będziemy chodzić i ukrywać się przed jakimś złem. W tym przypadku trafiamy do salonu arcade, gdzie będziemy próbowali przeżyć po wypadku samochodowym. Krótkie, dynamiczne bitwy, zbieranie sojuszników i rozwijanie umiejętności. Oto trzecia część Circle Empire. W grze będziemy prowadzić walki za pomocą systemu turowego na niewielkich planszach. Grać możemy zarówno ze znajomymi, jak i sami. A co do samych map, dostaniemy do nich specjalny edytor. Pora na przygodówkę Point and Click. Akcja dzieje się w cyberpunkowym dwa tysiące trzydziestym siódmym roku. Jako ekspolicjantka będziemy dobierać sobie klientów do naszej agencji detektywistycznej, a następnie rozwiązywać zagadki. Gracze chwalą sobie grę i fabułę, ale narzekają na wiele niedoróbek. Niewielka, niedroga karcianka o prostych zasadach. Oto zbieramy karty z tytułowymi dziewczynami, a następnie ustawiamy je na planszy. W turowym systemie walki próbujemy zniszczyć przeciwnika, a jak coś nie idzie, możemy ulepszyć swoją talię. W tej grze dostajecie kija ze sznurkiem, a następnie wysyłają was do zakazanej świątyni. Tak, to atmosferyczny horror z grafiką wzorowaną na pierwsze PlayStation. Ten pierwszoosobowy wędkarski tytuł powstał podczas dziesięciodniowego Game Jamu. Ostatni poważny Sam nie był ponoć zbyt udany. Zmieniono więc perspektywę, obrano nieco inną stylistykę i dodano o wiele więcej naboi. Takich, których jest wiele, ale za to są wolne, żeby można było je wymijać. I chyba się opłaciło, bo na ten moment opinie graczy są bardzo pozytywne. I można grać w koopie.
Klawy dzieciak Codi chce być jeszcze bardziej klawy i spróbuje poszukać boskości. To, co właśnie widzicie, to point and click podzielony na epizody. Pierwszy jest do sprawdzenia za darmo, drugi również już trafił na Steam. Do dziesiątego czerwca co piątek publikowane będą kolejne epizody pierwszego sezonu. Gra z potencjałem na oszustwo jeszcze tylko pięć minut. W tej karciance będziemy rozwijać naszą wioskę. Pełno tu zależności i choćby już z pierwszego opisu dowiadujemy się, że rzucając wieśniaków na krzak z jagodami pojawią się nam jagody, które ludzie będą mogli jeść. Jest tu też walka. Dzisiaj najwyraźniej mamy powrót starych znajomych, bo gra tego studia również pojawiła się już w programie. Ciekawe, czy wiecie, o który tytuł chodzi. Gdzie jest mój kotek? Spytał bohater tej gry, a następnie wyruszył na poszukiwania. Zima za nami, ale jak ktoś tęskni, to może odśnie... odświeżyć wspomnienia w tej platformówce. Nie jest zbyt skomplikowana, zajmie wam około dwudziestu minut, ale jest darmowa, a to już coś. Gracze sobie chwalą. Lily posiada specjalną ramkę, która pozwala jej manipulować otoczeniem. I nie tylko. W tej grze będziemy ratować świat, tak jak nakazało proroctwo. Nawet jeśli to wszystko i tak nie mówi dokładnie o nas. Tytuł zdobył parę nagród, a na dodatek zbiera pochlebne opinie graczy. Chcecie wypróbować? Prolog jest dostępny w formie dema. Dwuwymiarowa gra z elementami Metroidvanii. Choć wizualnie twórcy celują w retro, to możemy tutaj liczyć na pełne wsparcie kontrolerów, możliwość zapisu rozgrywki, a nawet możliwość modyfikacji wyglądu gry. Wybrać możemy między pięćdziesięcioma czterema czterokolorowymi paletami barw, a fabuła jest o kolonii górniczej pełnej jakiegoś paskudztwa. Oto psychologiczny horror o dziewczynie, która wybrała się do galerii sztuki. Z niewyjaśnionych przyczyn nagle zostaje uwięziona, a do gracza należy znalezienie powodu takiego obrotu spraw. Przed nami cutscenki, duchy i pewien plot twist. Wszystko za darmo. Aha, i twórca dziękuję wam, jeśli zagraliście w ten horror. Rozbitkowie i biolodzy zarazem zwiedzają jaskinię pod wyspą. Próbują też nawiązać kontakt z dziwaczną rasą. Robią to za pomocą najbardziej oczywistego sposobu, jaki zna ludzkość. Za pomocą układania kafelków. Ta platformówka trzy D została również okraszona odpowiednią opowieścią. Gdzieś na dniach pojawi się zaginiony odcinek z grami, które ukazały się jeszcze w marcu. Dzięki, że jesteście, komentujecie i odwiedzacie nas na wtorkowych audycjach. Trzymajcie się i cześć!